Motorola Defy – dodawanie i usuwanie widgetów. Widget to podstawowy element graficznego interfejsu użytkownika, na przykład okno, pole edycji, suwak czy przycisk. Dotknij palcem wolny obszar na ekranie startowym i przesuń w prawo. Powtarzaj tę czynność, aż pojawi się pusty ekran. Dotknij i przytrzymaj tło ekranu startowego, aby uruchomić menu ekranu. Masz do wyboru widgety systemu Android lub firmy Motorola. W naszym przykładzie najpierw klikamy Widgety firmy Motorola. Dotknij palcem dół ekranu i przesuń w górę, aby przejrzeć wszystkie dostępne widgety. Naciśnij nazwę wybranego widgetu, który chcesz dodać. W naszym przykładzie klikamy widget o nazwie Żółta karteczka. Widget pojawił się na ekranie. Aby go uruchomić, naciśnij jego ikonę. Widget został uruchomiony. Aby dodać kolejny widget, naciśnij dwa razy klawisz Wróć, a następnie dotknij i przytrzymaj wolny obszar na ekranie. Naciśnij Widgety systemu Android, aby dodać widget proponowany przez system Android. Dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, aby przejrzeć wszystkie dostępne widgety. Naciśnij nazwę wybranego widgetu, który chcesz dodać. W naszym przykładzie klikamy Zegar analogowy. Widgety zostały dodane. Aby usunąć jeden z nich, dotknij i przytrzymaj wybrany widget, a następnie przesuń go do kosza, który pojawi się na dole ekranu. Aby powrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz z ikoną domku.